Cześć, cześć rodacy, witajcie ponownie na kanale. Dzisiaj nadszedł dzień, żeby wreszcie zarejestrować te cacko. <laughs> To będzie moje drugie podejście, ponieważ byłem tydzień temu zarejestrować go, ale jeden papierek nie był podpisany, więc musiałem wysłać papierek na Florydę i z powrotem przysłali, więc już jest wszystko git. A ten papierek to jest tytuł samochodu, car title się nazywa, nie wiem, czy to po polsku tak jest, tytuł samochodu. Chyba nie, to jest jakaś, nie wiem, karta, coś tam chyba, tak? Bo to jest, wiecie, jak kupujecie samochód, to dajecie, jak spłacicie powiedzmy samochód, to macie ten papierek, że to jest wasz. To jest, no nie, tu się nazywa car title, a po polsku to ja nie wiem. Ale no, także idę, jadę, znaczy nie tym, tak, nie mogę jeździć, chociaż już jeździłem nim trochę do szkoły po dzieci, bez rejestracji, wieczorami, <laughs> ale no co, tutaj na wsi to wiecie, policjant tak nie patrzy. Także jadę, a pokażę wam troszeczkę, jak on wygląda, odpalę go, żebyście zobaczyli. A później widzimy się tam i pokażę wam, jak ten proces wygląda. No długo, dużo pewnie nie będę mógł nagrywać, pewnie, znaczy w środku, tak, nie można nagrywać, bo to jest, no nie można, więc dużo nie nagram, ale już zrobiłem właśnie, moja żona mi zrobiła wczoraj ten, bo tam możesz albo iść, tak, wtedy czekacie w kolejce, albo na przykład sobie wybieracie na internecie jaką godzinę. Ja mam na 14:30, już jest 14, 20 minut tam się jedzie, także muszę się zbierać. Także mam ten cały appointment, jak to się mówi. No i co, widzimy się tam, a jeszcze wam obrócę, pokażę ten samochodzik. Więc tak się prezentuje, moi drodzy. Widzicie tutaj troszeczkę wgięcia. O, tu widać, nie? Tu. No, ale nie jest źle, mówię. Super. Mówię, przyszedł ten samochód razem, już mam ekstra cały bagażnik i tę maskę tak samo. Sorry za burdel, nie patrzcie na burdel. Także z przodu też nie widać wgięć, no troszeczkę. Ale co ty, jeździ jak... Pokażę wam w środku. Już dokupiłem parę rzeczy. O, tak wygląda w środku. Czyściutko. Dokupiłem to, to się nakłada na ten. Tutaj na telefonik. Dokupiłem takie pierdołki za parę dolarków. Takie, że miały niebieskie takie te. Tutaj mam oparcie. Kupiłem takie zasłonę tak samo. To kupiłem nowe, bo tutaj jest trochę połamane. Więc kupiłem tutaj trochę carbon fiber. Nie wiem, czy po polsku tak się mówi. Ale carbon, no carbon fiber, powiem, że to wymienię tak samo. Także wycieraczki kupiłem.
Tak samo, takie gumowe, żeby się nie ten. No i kupiłem, już przyszły dzisiaj te nakrycia na siedzenia. Właśnie tak samo z niebieskimi dodatkami, tak samo i z tyłu. Także tak wygląda z tyłu. Też tutaj gumę położyłem. Także no spoko. O, jeszcze takie wkładki kupiłem tak samo. No i co? Musi jeździć, tak? Zaraz go odpalimy, moi drodzy, żebyście słychowali go. O! Cicho radio. No i gra i buczy, moi drodzy. Pięknie wszystko chodzi. No, także tyle, moi drodzy. Dobra. Tak wygląda. Jeszcze tak wam rzucę. Tak wam rzucę. Już go co nieco wyczyściłem. Także już jest gotowy do jazdy. Dobra, moi drodzy, ja lecę i widzimy się tam na miejscu. Jak mówię, dużo nie będę tam nagrywał, bo nie można w środku, więc jak już wszystko zrobię, to wam powiem co, jak, ile, gdzie i bla, bla, bla. Dobra, na razie. Witam ponownie, moi drodzy. Tak wygląda lokal. Nic specjalnego. Budynki. Nigdzie nie pisze co i jak. Trzeba tutaj, tam jest mapa. Trzeba się samemu domyślać, gdzie co i jak. Wiadomo, mam papierki, więc idziemy. Także trzymajcie kciuki, że będzie wszystko cacy. Bo już mi się tutaj nie chce drugi raz, trzeci raz przyjeżdżać. Teraz co, wchodzę tam do środka i taki numerek trzeba wziąć i czekać, aż numerek no powiedzą i idziemy. Dobra, widzimy się. Mamy to, moi drodzy. Witajcie, mamy to, mamy plejty. Ho, ho. Mamy plejty, mamy rejestrację, takie coś, co przychodzi właśnie naklejka na samochód, trzeba nakleić. Ważne na rok, więc wszystko mamy, wszystko gra i buczy, moi drodzy. Jedyne co pamiętajcie, że jeżeli kupicie auto, powiedzmy w Stanach i chcecie go zarejestrować, to pierwsze co musicie mieć ubezpieczenie. Bez tego nie zarejestrujecie samochodu. Także nie wiem, jak w Polsce jest, ale tutaj pierwsze trzeba mieć ubezpieczenie, a później można rejestrować samochód. I co? To wszystko, moi drodzy, kosztowało mnie dzisiaj Powiedzmy, czekajcie, żeby wam nie skłamać, 831 dolarów. A Marek, dlaczego tak drogo? Ponieważ już wam mówię, za co zapłaciłem tutaj, tak? Wiadomo, samochód kupiłem za 10 500, ale z podatkami to wszystko wyszło mi 11 600, więc dzisiaj zapłaciłem od tego 11 600, wiadomo, tax, tak, ten, no, podatek 727 dolarów i 50 centów, więc wiadomo, jak rejestrujecie samochód, to musicie ten podatek zapłacić. No i co? I tutaj sobie dodają różne rzeczy, tak? Jakiś fees, access 13 dolarów. Później, że jest tytuł, ta aplikacja tytułu 15. Właśnie ten, no za samochód ten cały, tak, 720. Później ten sticker, co się zakłada na okno, kosztuje 50 dolarów. A później jakiś dodają sobie road bridge, tak, że na przykład maintenance, że ten mosty naprawiają 10 dolarów. Jakiś Child Safety Fund dodają dolar 50. Inspection fee, inspekcja, tak, 7,50 to trzeba zapłacić co roku. A później masz jakiś processing and handling fee 4,75. No i wyszło do 831, więc dodają sobie takie, wiecie, małe, małe dodatki. Ale co, już wszystko jest. Wszystko jest, gra i buczy. Można teraz dzisiaj nakleić to na okienko. Plejty przymocuję. I dzisiaj co? Ostatni dzień do roboty, brygam nowym autem. Jako moim nowym autem, ale nie, że nowe, nowe auto. Także tak, moi drodzy, taki mały chciałem króciutki odcinek zrobić właśnie, jak ten proces cały wygląda. Także mam nadzieję, że wam się podobało. <laughs> Nie ma co się podobać, tak? Także dajcie znać w komentarzach, co i jak, co, wiecie, jakieś macie pytania albo co. Póki mam wszystko w głowie, póki dopiero zrobiłem to wszystko, więc odpowiem. No i co? Dzięki. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hejka.